Akacjowa 38, odcinek 179. Kajetana postanawia pozbyć się Germana. Zleca zadanie Santosowi. Tymczasem Casilda przewraca się na ulicy. Czy straci ciążę? Akacjowa 38, odcinek 179 w piątek, 15 września 2023 roku, o godzina 18:45 w TVP2. Servando spotyka kolegę z wojska. Admirał Tribaldos jest zazdrosny o żonę, która flirtuje z Wiktorem. Celia ma wkrótce wyjść ze szpitala. Odwiedza ją Lolita, która wstawia się za Felip. Kropka. Paciencia postanawia dać nauczkę Servandowi za to, że przestał okazywać jej uczucie. Ogłasza strajk. Nie zamierza pracować. Kajetana zleca Santosowi zabójstwo Germana. Casilda przewraca się na ulicy. Dochodzi do nieszczęścia. Pablo czuwa przy niej całą noc. Na antenie TVP2 z początkiem roku pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa 38. Zastąpiła ona emitowany od marca ubiegłego roku serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie.